Witaj. Mamy już zrobioną politykę prywatności, mamy kod formularza, zrobiony autoresponder. Pozostała nam jeszcze do zrobienia strona przechwytująca. A żeby to zrobić, musimy najpierw wejść do darmowego programu Niche List Builder. Wpisujemy w to okienko, obojętne jaką literkę. Byle było tylko kilka liter zapełnione. Za każdym razem klikamy Next. Tak będziemy postępować do kroku bodajże 12. Zaraz zobaczymy. 11, 12. Tak jest. I tutaj, w tym okienku, pamiętasz, jak Ci mówiłem o kodzie formularza, żebyś sobie go zapisał w dokumentach. Więc otwieramy nasz kod formularza. Coś ten program bardzo słabo chodzi. Muszę go chyba całkiem usunąć i wgrać Worda. Kopiujemy cały kod formularza. Wklejamy go tutaj i jedziemy dalej. Znowu jakąś literkę. Next. I teraz ważne, żeby zapisać ten plik jako plik HTML. Zapisujemy go jako plik HTML. Nazwa jego to będzie index.html. Index.html. Zapisz. Skończyliśmy z tym programem. Teraz logujemy się do programu NVU, też darmowy, bardzo prosty, fajny program do tworzenia właśnie takich stron przechwytujących. Klikamy na otwórz, indeks, otwórz indeks i mamy to, co żeśmy stworzyli wcześniej. Jest to bardzo fajne i jeszcze Ci pokażę, tutaj mamy parę rzeczy do zmian i w HTML-u i tutaj tak samo. No tutaj wiadomo, wpisujesz swój tytuł, na przykład jaki może być, no jak wygrać w Totolotka, albo jak wygrałem w Totolotka.
Jak wygrałem w Totolotka. Totolotka 1 milion, 1 milion, 1 milion złotych. 1 milion złotych. Dobra. I teraz co? Popatrz, jakie fajne rzeczy. No i tutaj już musisz dalej tą swoją stronę wypełniać, pisać, nie wiem, co będziesz miał na tej swojej stronie przechwytującej. Musi być ona chwytliwa, żeby ktoś chciał w nią kliknąć i wejść. Co dalej? Możesz za pomocą takich rzeczy jak tutaj możesz zmniejszyć tekst, tą ikonką zwiększyć. Następnie co możesz dalej zrobić? Możesz ten tekst pogrubić, możesz go zrobić jako kursywę, podkreślić. O, widzisz, jest w tej chwili podkreślony. Trzeba zaznaczyć i podkreślić. Podkreślenie usunięte. Co dalej możesz? Możesz zmienić mu kolor. Na jaki Ci pasuje. Ten kolor chcemy i zmieniony jest na inny kolor. Co jeszcze? Możemy wstawić obrazek. Ale najpierw chciałem Ci pokazać, gdzie można znaleźć fajne, darmowe obrazki. To nie jest to. Tutaj właśnie. Tutaj jest strona, tak jak widzisz, jest opisana. Tu jest cały tytuł strony i na niej jest cała lista serwerów, nie serwerów, przepraszam, stron, które oferują darmowe zdjęcia. Wejdźmy na tym, co jest zaznaczone. Przejdź. Co to jest? Wejdźmy dalej na te zdjęcia.
No i co my tu mamy? Różne kwiatki, dziwne rzeczy. No to już musisz sobie poszukać, jakie zdjęcia Tobie pasują. Powiedzmy, że to mi się podoba. Wchodzimy na to zdjęcie. Jakiś bazar warzywny. I musimy teraz skopiować ten nie cały, tylko kawałek, tutaj ten dolny kod. Musimy to skopiować. Ale mi coś to dziwne rzeczy tu wychodzą dzisiaj. O. Kopiuj. W porządku. I teraz przechodzimy na naszą stronę. Chcemy go wkleić tu w tym miejscu. Zależy, w którym miejscu chcesz wkleić obrazek, to ustawiasz w tym miejscu kursor. I on wklei ci się tam, gdzie będziesz miał kursor. I wklejamy obrazek. Obrazek jest. Tutaj wklejamy to, co żeśmy skopiowali. Zaznaczamy, żeby nie używać alternatywnego tekstu i klikamy OK. Proszę bardzo. Mamy obrazek, który nam się podobał na swojej stronie. Co dalej? No i oczywiście tutaj sobie musisz wszystko powypisywać. Tak jak mówię, i tekst możesz zmieniać kolory i rozmiar tych czcionek i ich układ. Ważne jest tutaj tak, żeby tutaj pisać taki tekst, że nienawidzę spamu z dużej. Nienawidzę, albo też nienawidzę spamu. Nienawidzę spamu. Kropka. Twój e-mail nie zostanie sprzedany. Sprzedany. No i kropka. Co tam dalej? Tutaj zamiast tych literek powinieneś wpisać swoje imię i nazwisko.
Dobra, czyli to byśmy już mieli załatwione. To jest załatwione, to jest też załatwione. I co teraz? Przyjrzyj się tutaj w tej ramce. Zobacz, jak nieładnie wygląda. Tu jest jakiś dziwoląg wyszedł. Tutaj też. Tu też jest troszkę dziwnych rzeczy, więc trzeba to zmienić. Wchodzimy teraz do HTML-a i szukamy, gdzie to może być. Aha, i jeszcze co jest ważne. Wrócimy z powrotem. Pamiętasz, jak tworzyłeś swoją politykę prywatności wpisywałeś w autoresponderze swój e-mail, nie e-mail, tylko swoją domenę i pphtml. To jest Twoja polityka prywatności, która się pokaże tutaj. Już masz automatycznie ją wklejoną, tyle że musisz umieścić ją na serwerze, tak jak pokazywałem Ci we wcześniejszych filmach. Zobacz tutaj, widzisz, tu jest polityka prywatności, tu jest moja polityka prywatności na tym serwerze i ona nam się tutaj już od razu pokazała. My tu chcemy powykreślać troszkę, żeby to było ładnie. Jak tam jest napisane, zgadzam się z polityką prywatności. Z polityką prywatności. Tam chyba to Z było bardzo blisko. Czy nie? Zaraz zobaczymy. Nie, dobrze, jeszcze tu E zmienimy. Widzisz, jak ładnie się już nam zmieniło? Prywatności. Zgadzam się. Tu jest to się. Się z polityką prywatności. Dobrze, teraz jeszcze tam było imię chyba tak brzydko zrobione. Tak jest, imię. Widzisz, jak już jest ładnie wszystko napisane? Teraz zobaczymy imię, gdzie ono jest. No, nie mogę znaleźć, bo też będzie na pewno bardzo udziwnione.
Jest imię. Tu jest właśnie to imię nieszczęsne. Imię. Dobra. Wracamy do normalnego. Jest. Mamy zmienione. Super. No i to by było chyba wszystko, co do strony przechwytującej. Na razie to będzie wszystko, co miałem Ci do powiedzenia. Działaj, ćwicz i kombinuj. Na razie, trzymaj się, cześć.